Witajcie moi kochani, pozdrawiam Was serdecznie w ten ciepły, wrześniową niedzielę, <clears throat> gdzie jest godzina 12, bardzo ciepła pogoda w Dublinie dzisiaj, około 20 stopni, no ale ma teraz się tak ochłodzić, <clears throat> ale dzisiaj nie będę mówić o pogodzie, będę mówić o bardzo ciekawych rzeczach. Pierwsza wiadomość, taka bardzo ważna. Wczoraj przyszły książki. Wiem, że pytaliście się, wiem, że dużo maili dostałam, także już jest ona do... Tak wygląda. <clears throat> Można się skontaktować ze mną, jakby ktoś chciał zakupić książki. Tutaj podałam maila poniżej w tego filmiku, także można do mnie napisać. Cena książka też 40 zł, tam około 12 euro, plus koszty przesyłki. Nie wiem, jakie koszty przesyłki są do Polski, dlatego że muszę zobaczyć, jak wagowo będzie, bo teraz wszystkie przesyłki, no wiadomo, idziecie na pocztę, ważą i po prostu wtedy, ale wydaje mi się, że nie będą aż takie wygórowane koszty. Ale dobrze, dzisiaj dwie takie fajne wiadomości. Jedna o lilianach. Bardzo ciekawe informacje dostałam rok temu, ale ta informacja mi jakoś tak zaginęła, bo chciałam rok temu zrobić o tym filmik, ale zaginęła i nie wiem, dlaczego ona się znowuż dzisiaj rano pojawiła, więc stwierdziłam, że zrobię taki krótki filmik też o nich, a potem krótko, ładnie, fajnie takie wiadomości powiem o nagietku lekarskim. Każdy chyba wie, jak nagietek wygląda. Jest taki pomarańczowy kwiatek, który jest bardzo wykorzystywany. Rośnie w Polsce. Wykorzystano jest w leczeniu różnych schorzeń, na przykład nerek. Ja nie jestem tutaj zielarem, ale można sobie wyszukać na internecie, jakie jest zastosowanie, jak pić, jak używać, ale ja dzisiaj powiem o duchowych aspektach tego kwiatku, ale na początku powiem o Lyrianach. Więc tak, Lyrianie pochodzą z konstelacji Liry i są to naprawdę potężne istoty, które swoim DNA, czyli można powiedzieć, jak już mają DNA, czyli ta informacja o nich pochodzi przez tysiące, tysiące lat i jest zgromadzona i oni mają w swoim ciele, można powiedzieć każdy z nich, zapisaną niesamowitą wiedzę. To są takie chodzące biblioteki. Nie odczułam od nich, a miałam chyba dwa razy tylko z nimi kontakt, nie odczułam żadnej negatywnej energii, nie odczułam, że oni chcą coś za coś, co się często tak przewijało u istot pochodzących z Oriona.
Ale <clears throat> co moje takie odczucie, znaczy to jest moje odczucie, nie wiem, bo wiem, że wiele jest filmików na YouTubie, które mówią o Lyrianach. Ja specjalnych takich filmików nie oglądam, żeby się nie programować, ale moje takie odczucie jest, że oni naprawdę zawsze chcieli ludziom pomagać i chcą, żebyśmy naprawdę nasz taki potencjał odzyskali z powrotem, połączyli się, byli naprawdę potężnymi istotami. I oni pojawili się, też mi powiedziano, że w Atlantydzie, ale tak naprawdę pojawili się w starożytnym Egipcie. Kiedy to królestwo zaczęło się rozwijać, to już na samym początku było. I tutaj było, taką informację dostałam, że na początku to było 5 albo 6 innych gatunków obcych, które chciały z nami współpracować. I to był okres, że jak na Lirze, tak powiem, na tej konstelacji zauważono, że <clears throat> ludzkość się rozwija i chcieli nam bardzo pomóc, więc przyszli i zaczęli pracować z faraonami. I tutaj oni zauważyli, że chcieli wszystkim pomagać, łącznie z niewolnikami, łącznie z faraonami, a każdej innej osobie, bo wiedzieli, że mamy niesamowity potencjał, no, czyli naszą świadomość, który trzeba rozwinąć. I nie patrzyli, kto kim jest, chcieli po prostu, żeby wszyscy jako ludzkość się rozwinęła. No ale okazało się, że nie wiem, czy oni odeszli, czy przestali współpracować, może odeszli, nie wiem, tak. I ci faraonowie, czyli można powiedzieć też następne pokolenie faraonów, weszło, można powiedzieć, tak w takie ego trochę, że zaczęli wchodzić w swój umysł, zaczęli wchodzić w taką siłę, rozwijać się, no i wszystkie te nauki od Liry zaczęło to po prostu zmieniać przeciwko nam, żebyśmy na przykład źle zrozumieli, że to jest tylko wiedza dla wybranych, a nie wiedza dla wszystkich. I nie chcieli się dzielić, bo stwierdzili, że po co mam się dzielić z niewolnikami lub ze służbą lub z kimś innym, bo chcieli całą tą mądrość zachować dla siebie. Co też Lyrianom się nie podobało, ale potem nas, można powiedzieć, zostawili. Ale jedyna afirmacja, która tak utknęła mi w głowie i to naprawdę, no, oni tylko przekazali jedno takie zdanie. I to zdanie brzmi: boskość pochodzi z jedności. Czyli jeżeli mamy jedność, czyli mamy na przykład w jedności, co ja sobie tak wyobrażam, że to jest życie, że to jest światło, że to jest zrozumienie, że to jest, każdy ma równe prawa, to można powiedzieć po części tej jedności jest boskość.
Do której możemy się podłączyć, albo już jesteśmy podłączeni, ale możemy po prostu poszerzyć. I co mi jeszcze pokazano? Jeżeli na przykład przychodzi informacja do Ziemi z Andromedy, to jest bardzo silna galaktyka, oni lubią bardzo często pomagać ludziom, szczególnie to, co ja widziałam, <clears throat> pomagają na przykład osoby, którą się zajmują rzeczami kreatywnymi, typu, co szczególnie widziałam, typu osoby, które na przykład robią odzież, projektują coś lub lekarzami. Tutaj mi pokazano, że z Andromedy przychodzi energia w takiej <clears throat> formie takiej niebieskiej rzeki, która po prostu spływa na ziemię. Natomiast z Liry, bo teraz wiadomo, mamy dużo zmian na wielu poziomach, dużo się intensywnie na całym świecie dzieje, chyba Wam tego nie muszę tłumaczyć, sami obserwujecie, sami widzicie. I <clears throat> Lyrianie też nami się, można powiedzieć, opiekują. I co zauważyłam, że ta opieka pojawiła się tak najbardziej mniej więcej rok temu, tak wakacje, czyli 2020 rok. I tutaj pokazano mi, że oni mają taki troszeczkę inny system komunikacji w stosunku do Ziemi i ich jest, przekazują w formie takiej zielonkawej, takiej jak trawa wygląda energii i to jest energia, która jest poziomie to nazwać, taki jakby wałek takiej energii. Bardzo dziwna informacja, ale to można powiedzieć, to jest to, co widziałam. Więc krótko <clears throat> o Lyrianach. Jeszcze raz powiem, jaka informacja przyszła. Boskość pochodzi z jedności. Nagietek. <clears throat> Nagietek jest bardzo fajnym, łatwo do uprawiania kwiatkiem. Tak, ma kolor żółty, pomarańczowy i można z nim herbatkę zrobić. Także tutaj no, znany prawdopodobnie jest to przez tysiące lat i bardzo jest łatwy w hodowaniu, także jak ktoś ma jakiś mały ogródek, no nie, nagietek nie ma jakichś super wielkich wymagań, jak ktoś chce jakąś ładną roślinkę kolorową, która co roku rośnie, to jest naprawdę nagietek do polecenia. I tutaj <coughs> przepraszam Was bardzo, ale ostatnio mam jakiś kaszel, dużo kurzu wszędzie. <laughs> Dobra, więc tak. Ja zapytałam się Nagietka, co to jest świadomość, bo świadomość się pojawia takiej wszędzie, dosłownie dużo w filmikach duchowych, co to jest świadomość, co z tym robić i tak dalej. Także tutaj jest świadomość, definicja świadomości, która pochodzi od Nagietka. Ta książka trzecia, ja już nad nią pracuję, ona została już przetłumaczona, ale jeszcze muszę zrobić edycję i tak dalej, także powolutku, <laughs> powolutku mam nadzieję, że w tym roku jeszcze się wyrobię, a jak nie, to na początku przyszłego roku. No dobra. Czym jest świadomość według Nagietka? Świadomość to jest pierwszym wyrażeniem się wszechświata. Zanim jeszcze powstał czas i miejsce, powstała świadomość. <clears throat> Świadomość jest to pierwsze prawo we wszechświecie, czyli według tego kwiata to jest prawo akcji i reakcji. To jest jedyna rzecz, świadomość to jest jedyna rzecz, to jest taki język wszechświata, jak oni to mówią, że wszystkie galaktyki <clears throat> komunikują się ze sobą na podstawie świadomości i nie ma innego, lepszego języka do zrozumienia. <clears throat> Że my jako ludzie uważamy siebie za istotę wyjątkową w Układzie Słonecznym i ta rola nas wyróżnia, czyli jesteśmy czymś takim, można powiedzieć, wyjątkowym. Produktem ubocznym świadomości jest egzystencja, czyli to, jak oni to rozumią, to z formy niefizycznej rodzi się coś fizycznego, czyli nawet fizyczny aspekt ma świadomość. Okay? I wasza egzystencja na Ziemi zależy od świadomości. I świadomość jest bardzo zróżnicowana i zawiera różne formy, która jest albo, można powiedzieć, ma jednolitość, albo w formie dualnej występuje. I w pewnym okresie, mówię tutaj, że w pewnym okresie naszego rozwoju, naszej takiej ewolucji jako ludzi, będzie coś takiego jak zmiana świadomości. I ten kwiat mówi, że to jest jakby takie koło i to jest normalny proces ewolucji, który przebiega we wszechświecie.
<clears throat> Ponad naszą świadomością, czyli mamy jako świadomość we wszechświecie i one się wszystkie tak, można powiedzieć, ładnie łączą, wszystko jest ładnie w jedności. <clears throat> I ponad świadomością, która jest w wszechświecie, w której wy żyjecie, są, czyli ponad tym, panują inne prawa, inna grawitacja oraz inne prawa fizyki. Dlatego, że pytałam się, dlaczego tak jest, że na przykład nad tym świadomość, dlaczego coś takiego istnieje, więc oni powiedzieli, że ze względu na to, że wasza dusza żyje na ziemi, czyli w tym wszechświecie, wasza dusza się zdecydowała na życie w formie fizycznej. Dlatego my jesteśmy poddani innym zasadom fizyki, innym grawitacjom. Mam nadzieję, że to po prostu ma sens, co mówię, bo czasami lubię się zakręcić. <clears throat> Mówię tak, że istnieją inne świadomości, które są nad naszym wszechświatem. To wchodzimy już bardzo wysoko. Ale jeżeli byśmy mieszkali w tych wszechświatach, istnieli chociaż, to byśmy nie mogli się wyrazić, czyli byśmy nie mieli tego czynniku kreatywności, a ze względu na ten wszechświat, to, że ten świat, to wszechświat to potrzebował, że to jest czynnik, jak kreatywność to jest czynnik rozwoju, dlatego tutaj istniejemy. Okay? A w innych wszechświatach są inne prawa, inna egzystencja jest, nawet jest inny dźwięk i tam kreatywność, znaczy nie musi być, ale także nie ma takiego programu, żeby kreatywność tam istniała. <clears throat> I częścią tej świadomości jest tutaj w tym wszechświecie, że istnieje duża różnica pomiędzy co to jest czas i miejsce. Że w tym wszechświecie może istnieć i czas osobno, i miejsce osobno, ale mogą też istnieć razem. Niektóre galaktyki, to już patrzę tak na cały wszechświat, niektóre galaktyki, czyli to, co mi powiedziałam, że jest około 4% galaktyk, które tylko mają czas, my do nich należymy, dlatego że w tych galaktykach taki był program.
<clears throat> I to, co mi ostatnio tak też powiedziało to ten kwiat, że naprawdę mamy dużo szczęścia, że wybraliśmy ten wszechświat jako formę naszej egzystencji, dlatego że tu możemy się wyrażać w formie fizycznej, w formie też niefizycznej, czyli możemy wyrażać poprzez myśli, poprzez intencje, poprzez emocje. I dlatego tutaj to jest najlepsze miejsce, byśmy mogli się spełnić. Więc ja też zadałam takie pytanie, no dobra, ale czym jest czas, żeby to tak bardziej też zrozumieć. Więc to co mi powiedziano. <clears throat> Czy czas, zanim jeszcze Ziemia zrodziła pierwsze rośliny i w ogóle, żeby jak życie się już pojawiło, jeszcze wcześniej jak się życie pojawiło, to czas uległ tutaj pewnego rodzaju manipulacji. I ta manipulacja polegała na tym, żeby umożliwić Ziemi, by zrodziła życie. I to był czas, był zagięty, był jak rozszczepiony, tak oni powiedzieli. I to rozszczepienie, czy to zagięcie czasu spowodowało, że pewne drzwi do ewolucji naszej świadomości, ale naszej formy fizycznej zostały otwarte. I <clears throat> to czas to jest jakby taki niewidzialna umowa albo niewidzialny kontrakt taki między naszą rzeczywistością, że gdzie jest czas, jest rzeczywistość. Że nic i <clears throat> tam, gdzie jest czas, jest rzeczywistość i nic temu nie uniknie. Oni, czyli te kwiaty, nazywają to wymiarem życia. I czas na Ziemi ma zawsze cel i zawsze płynie. Także czas tutaj, można powiedzieć, nie stoi w miejscu. Czas to też jest jakby taka ekspansja, ale czas nigdy nie powie tobie, czym jest twoja wewnętrzna prawda. Tutaj to jest ponad czasem i to jest to, można powiedzieć, nasza taka wewnętrzna praca do zrobienia, jako albo cel ludzkości do zrobienia. Także to tyle na dzisiaj. Jeszcze taka ostatnia informacja, to mam, przepraszam bardzo, ale nos mnie swędzi. <laughs> Taka ostatnia, można powiedzieć, informacja to jest, że mam jeszcze tylko jedno miejsce na kurs o komunikacji o drzewach. Zaczynamy 5 października o godzinie 7, czyli będzie około 8 wieczorem w Polsce, czasu polskiego. Nie wiem, jaki jest w innych państwach czas, ale jeżeli ktoś naprawdę byłby zainteresowany, na dole podaję kontakt, można do mnie napisać maila i można naprawdę się skontaktować. Maile staram się czytać szybko, jak mam czas. Czasami to nie da <laughs> się od razu odpisać, ale naprawdę cierpliwości. Także to jest, kurs jest 8-tygodniowy, będziemy uczyć się komunikować w grupie, a czy w grupie każdy indywidualny, ale będziemy też się dzielić naszymi informacjami, będę pomagać i będzie to rodzaj takiej współpracy, gdzie można powiedzieć, będziemy rozwijać intuicję, ale nie tylko intuicję trzeciego oka czy korony, ale intuicję naszego serca i po prostu też czuć całym ciałem, rozwijać się. I wydaje mi się, że 8 tygodni to jest naprawdę bardzo długi czas, który można naprawdę się rozwijać, swoją świadomość. I pamiętam, jak ja zaczęłam właśnie ten kurs cały przygotowywać. Ja to powiedziałam u Asi, ale jeszcze raz powiem. Tutaj zachodzi taka transformacja troszeczkę świadomości, gdzie jeżeli zajmujesz się drzewami, nagle masz takie uczucie, że przechodzisz tam, nie wiem, idziesz do parku na przykład albo coś takiego i czujesz, że drzewa cię, można powiedzieć, obserwują. To nie jest nic negatywnego, ale moje takie odczucie jest, że jak ktoś się tak rozwija lub chce pomóc, lub chce przekazać wiedzę od drzew, one o tym wiedzą i chcą nam naprawdę pomóc. Także tutaj jest, zachęcam Was bardzo, jeżeli czujecie, że to jest coś dla Was, to naprawdę zachęcam Was bardzo do zapisania się na ten kurs, także można spokojnie jeszcze do mnie napisać, jedno miejsce wolne jest. Chcę pracować w małej grupie, dlatego żeby ludzie się mogli wspierać, mogli sobie też pomagać. Chcę otworzyć grupę albo na WhatsAppie, albo na Telegramie, nie wiem, która, zależy, i żebyśmy się cały czas też wymieniali informacjami lub ciekawymi rzeczami. Także to na tyle. <laughs> Troszeczkę długi film dzisiaj zrobiłam, ale mam nadzieję, że że u Was wszystko jest w porządku, ciepło się teraz robi, jeszcze ciepło jest, nie wiem jak u Was, bo wiem, że ludzie mnie oglądają z różnych państw, ale w Irlandii jest dosyć cieplutko, dziś około 20 stopni i mam nadzieję, że życzę Wam, że jesteście zdrowi i wszystko jest ok. Życzę Wam naprawdę cieplutkiej, wspaniałej niedzieli i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.